Mamy zadanie z równaniem kwadratowym z parametrem, gdzie po prostu musimy sprawdzić, kiedy to równanie ma dwa różne rozwiązania rzeczywiste x1, x2, spełniające taki warunek oraz spełniające taki warunek. Od czego zaczniemy? Równanie kwadratowe ma dwa rozwiązania rzeczywiste. Po pierwsze, kiedy a nie jest zerem, no bo gdyby a było zerem, to znika x kwadrat i w ogóle nie ma równania kwadratowego, czyli w naszym przypadku mamy, że m jest różne od zera oraz gdy delta jest większa od zera. To policzmy sobie tą deltę. Czyli delta równa się minus b to jest m, minus m plus 1, czyli mamy minus m plus 1 do kwadratu minus 4 razy a, czyli m, i razy c minus 2m plus 3. Czyli ta nasza delta jest równa. Kwadrat skasuje minus, a tu jest wzór skróconego mnożenia m kwadrat plus 2 razy m plus 1. I teraz będzie tak. Minus 4m razy minus 2m to jest plus 8m kwadrat, minus 4m razy 3 to jest minus 12m. Czyli delta to będzie tak. M kwadrat plus 8m kwadrat to jest 9m kwadrat, 2m minus 12m to jest minus 10m, no i zostaje plus 1, no i to ma być większe od zera. Czyli liczymy kolejną deltę, delta m to będzie minus 10 do kwadratu to jest stóweczka, minus 4 razy 9 razy 1 to jest 36, i ta delta wyjdzie 64, a pierwiastek z takiej delty to będzie po prostu 8, bo pierwiastek 64 to jest 8. Liczymy sobie m1, które wynosi minus b, czyli 10, minus pierwiastek z delta, czyli 8, podzielone przez 2 razy a, czyli przez 18, więc mamy 2 osiemnaste, czyli 1 dziewiąta. Liczymy sobie jeszcze m2, minus b, czyli 10, plus pierwiastek z delta, czyli 8, przez 2 razy a, czyli przez 18, jest 18 osiemnastych, czyli 1. Teraz zaznaczamy sobie to na osi. Tu jest gdzieś 1 dziewiąta. Piłem się, tu jest jedynka. I teraz tak, a jest równe 9, czyli parabola ma ramionka w górę, a my szukamy tych większych od zera, czyli tych oraz tych. Więc możemy napisać, że m, może zrobimy tak, to sobie przeniesiemy. O, tutaj. I tu sobie napiszemy, że m należy od minus nieskończoności do 1 dziewiątej w sumie od jedynki do plus nieskończoności. No i ten warunek mamy załatwiony. Ok, zrobiliśmy sobie troszkę miejsca, no bo teraz przyszedł czas na troszkę ukryty warunek. Co to jest ten ukryty warunek? No zobaczmy, że x1 nie może być zerem oraz x2 nie może być zerem. Z tego wynika, że skoro żadne z nich nie jest zerem, to na pewno x1 razy x2 również nie może być zerem i to jest warunek, który jest dość często zapominany. X1 razy x2 to jest wzór Vieta, to jest c przez a, czyli będzie minus 2m plus 3 podzielone przez a, czyli przez m. No i to nie może być zerem. Jeżeli pomnożymy sobie to przez m, dostaniemy, że minus 2m plus 3 nie może być zerem, czyli minus 2m nie może być minus trójką. I jak sobie to podzielimy przez minus 2, to dostaniemy, że m nie może być 3 drugie. Ok. I mamy to załatwione. No i teraz ostatni zielony warunek, który najpierw będziemy sobie musieli doprowadzić do wzorów Vieta. W jaki sposób? Mamy tak, 1 przez x1 do kwadratu dodać 1 przez x2 do kwadratu i to ma być mniejsze od jedynki. Ponieważ tu mam ułamek, tu mam ułamek, to specjalnie zostawiłem sobie tutaj miejsce po to, żeby sprowadzić to do wspólnego mianownika. Czyli licznik chcę sobie pomnożyć przez x2 kwadrat, czyli tutaj również mnożę sobie przez x2 kwadrat <clears throat> i tu również mnożymy sobie przez x1 kwadrat, no i tutaj przez x1 kwadrat. Otrzymując wspólny mianownik to jest x1 kwadrat razy x2 kwadrat, a w liczniku mamy x2 kwadrat plus x1 kwadrat, albo możemy to zamienić, że to jest x1 kwadrat plus x2 kwadrat, no i to ma być mniejsze od jedynki. Ok? Co teraz będziemy robić? Teraz sobie zrobimy tak, że mamy x1 kwadrat plus x2 kwadrat i będę musiał sobie w jakiś sposób to wyrażenie zamienić na wzór Vieta. Zamieniamy go w ten sposób, że piszemy sobie, że to jest x1 plus x2 do kwadratu i odejmujemy sobie 2x1 x2. A mianownik sobie przepiszę, czyli będzie x1 razy x2 do kwadratu. Co tu się stało? <clears throat> Stało się tyle, że zauważmy, że tu mamy x1 plus x2 do kwadratu. To jest wzór skróconego mnożenia. A kwadrat plus 2ab, czyli tu jest plus 2x1 x2, które skasuje się z tym, jak coś, i plus x2 kwadrat, czyli to, czyli mamy dokładnie to samo, co mieliśmy wyżej. Ok? I teraz zauważmy, że jeszcze możemy sobie pomnożyć to przez x1 razy x2 do kwadratu i dzięki temu dostaniemy nawias x1 plus x2 do kwadratu minus 2x1 x2 jest mniejsze od x1 plus x2 podniesione do kwadratu. Nie ma już ułamka i mamy tu wszędzie wzory Vieta, czyli możemy sobie teraz podstawiać. Zrobiłem sobie troszkę miejsca, ale od razu zauważyłem podczas rozwiązywania, że tu powinno być mnożenie. Po prostu z automatu wpisałem plusa niechcący, więc tu ma być razy. Dobra, to lecimy. X1 plus x2 do kwadratu to jest minus b, czyli będzie m plus 1 przez a, czyli dostaniemy m plus 1 przez m, no i to jest podniesione do kwadratu, minus 2 razy x1 razy x2 to jest c przez a, czyli c to jest minus 2m plus 3 podzielone przez m. I teraz to ma być mniejsze od x1 razy x2 do kwadratu, czyli znowu minus c przez a, czyli będzie minus 2m plus 3 podzielone przez m i to jest podniesione do kwadratu. Ok. Teraz tak, ja sobie tu od razu zrobię pewien myk, bo tu w mianowniku będę miał m kwadrat, tu mam m i tu mam m kwadrat. Ja sobie to od razu bardzo chętnie pomnożę przez m kwadrat, mnożę przez wyrażenie dodatnie, więc znak się nie zmieni, a dzięki temu nie będę miał ułamków. Czyli tu dostaniemy m plus 1 do kwadratu minus 2. I teraz tak, m kwadrat skróci się z m i zostanie jedno m, czyli będę miał 2m, a w nawiasie mam minus 2 plus 3, mniejsze od, i tu znowu zniknie nam mianownik, tylko tutaj jeszcze zamiast minus 2m plus 3 zapiszę sobie 3 minus 2m, no żeby ładniej wyglądał wzór skróconego mnożenia. Tu mamy wzorek skróconego mnożenia m kwadrat plus 2 razy m plus 1 minus 2m razy minus 2m to jest plus 4m kwadrat, minus 2m razy 3 minus 6m mniejsze od, i tu znowu wzorek 3 do kwadratu 9 minus 2 razy 3 razy 2m 12m i 2m do kwadratu 4m kwadrat. 4m kwadrat i 4m kwadrat się pięknie skróci i teraz mamy tak, m kwadrat, 2m minus 6m to jest minus 4m, ale jak dodamy sobie 12m, to wyjdzie 8m i 1 minus 9 to będzie minus 8 i to jest mniejsze od zera. No i dostaliśmy taką nierówność kwadratową do rozwiązania. Żeby ją rozwiązać, liczymy sobie kolejną deltę, czyli b kwadrat, 8 do kwadratu to jest 64 minus 4 razy 1 razy minus 8 to jest plus 32, więc tu wychodzi 96 i pierwiastek z takiej delty 96 to jest 16 razy 6, czyli wyjdzie 4 pierwiastki z 6. W takim razie możemy sobie policzyć m1, które równa się minus b, czyli minus 8, minus pierwiastek z delty, 4 pierwiastki z 6 przez 2 razy a, czyli przez 2, minus 8 przez 2 to jest minus 4, minus 4 pierwiastki z 6 przez 2 to jest minus 2 pierwiastki z 6. I jeszcze policzmy sobie m2, czyli mamy minus b plus 4 pierwiastki z 6 przez 2, czyli wyjdzie minus 4 plus 2 pierwiastki z 6. Zaznaczmy sobie to na osi, że mamy, tu jest minus 4 minus 2 pierwiastki z 6, tu jest 4 plus 2 pierwiastki z 6, czyli parabola ma ramiona w górę, bo a jest równe 1, Tak i tak. A my szukamy wartości mniejszych od zera, czyli tych, tak? Ponieważ tu jest pod osią. Czyli możemy sobie napisać, że m należy od minus 4 minus 2 pierwiastki z 6 do minus 4 plus 2 pierwiastki z 6. No i teraz te wszystkie warunki, które tu dostaliśmy, musimy sobie teraz połączyć razem. To narysujmy sobie wszystko na wspólnej osi. I teraz zaznaczmy sobie tak. Tu gdzieś będzie przedział od minus 4 minus 2 pierwiastki z 6. Czyli tu mamy minus 4 minus 2 pierwiastki z 6, a tutaj mamy minus 4 plus 2 pierwiastki z 6. Przy okazji pasowałoby sobie oszacować, ile to wynosi. To zaraz sobie zrobimy. To będzie ten nasz przedział. No bo weźmiemy sobie kalkulator. I teraz mamy tak. 2 pierwiastki z 6 to jest, zrobimy tak. Weźmiemy sobie 6 pod pierwiastkiem, to jest tyle. Pomnożymy sobie to przez 2, czyli to jest 4,9. Jeżeli mamy minus 4 plus 2 pierwiastki z 6, czyli jeżeli byśmy odjęli sobie od tego 4, to dostaniemy, że to jest niecałe 1, tak? To znaczy, po co mi to, że to jest niecałe 1? Jest mi to potrzebne, że to jest niecałe 1. Możemy sobie napisać w przybliżeniu, że to jest równe 0,9, ponieważ jak zobaczymy sobie na zielony, niebieski warunek, to mamy tak, od minus nieskończoności do 1 dziewiąta, czyli gdzieś odtąd dotąd, tu jest 1 dziewiąta, a później mamy od 1 do plus nieskończoności, to wiemy, że teraz jedynka jest tu, no i to będzie w tą stronę, tak? Ok. Mamy ten warunek. Musimy sobie wyrzucić 0. Tu gdzieś jest 0 wyrzucone. Ok, wypaliliśmy 0. I dodatkowo jeszcze musimy sobie wyrzucić 3 drugie, czyli tu jest gdzieś 3 drugie. Ok. 3 drugie, no i też je wyrzucamy. Czyli teraz tak, ostatecznie naszym rozwiązaniem będzie przedział, może tu, który jest, x należy, tu się zmieszczę się. Zobaczmy, że to jest po prostu ten przedział, tak? Czyli będzie tak, od minus 4 minus 2 pierwiastki z 6 do 1 dziewiąta z wyrzuceniem tego naszego zera. O. I to kończy nasze zadanie.